1 września poprzedniego roku, po 12 latach nieobecności, kolej wróciła do Mielca. To wówczas zakończył się pierwszy etap modernizacji linii kolejowej 25 między Mielcem a Dębicą, a dzisiaj w taki symboliczny sposób rozpoczynamy kolejny etap modernizacji 25 między Mielcem a Padew Narodową. To jak w soczewce widać zwiększenie dostępności komunikacyjnej dla mieszkańców nie tylko samego Mielca, ale również okolic Mielca, można powiedzieć powiatu mieleckiego. I to jest właśnie jeden z głównych celów rządu Prawa i Sprawiedliwości i Ministerstwa Infrastruktury, aby stwarzać w każdym regionie naszego kraju dobre warunki do tego, aby się bezpiecznie i komfortowo przemieszczać. A kolej to jest właśnie ten środek lokomocji, który do takiego przemieszczania się jest stworzony, można by powiedzieć, w sposób idealny.
To bardzo ciekawe przedsięwzięcie związane z remontem linii kolejowej, z budową przystanków w nowej formule w miejscowości właśnie Chorzelów, w miejscowości Tuszów. To jest duże wyzwanie, ale i też, tak jak powiedziałem, budowa wiaduktu, budowa no, oczywiście tunelu, przejścia pod torami w Mielcu. To wszystko powoduje, że ten projekt jest naprawdę bardzo skomplikowany, bardzo złożony, więc dziękujemy wykonawcy za to podjęcie tych działań i będziemy cały czas wspierali, żeby to wszystko szybko się udało.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj jest taki ważny dzień historyczny dla mieszkańców gminy Mielec, powiatu mieleckiego i miasta Mielca. Kiedy patrzę tutaj na te prace, które się rozpoczęły i trwają, to wspominam ten czas, kiedy w latach 90. pracowałem tutaj nie tak daleko w zakładach zbożowych w Chorzelowie i kilka tysięcy ton zboża przyjeżdżało właśnie tutaj do zakładów zbożowych i kilka tysięcy ton przetworów wyjeżdżało, tak samo jak i z zakładu z Tartaku i do Instytutu Zootechniki. Tym bardziej cieszy, że ten ruch niedługo wróci kolejowy.
Bez wątpienia przede wszystkim chcę pogratulować. Pogratulować chcę zarówno dobrej decyzji o przeznaczeniu środków finansowych na modernizację tej ważnej linii numer 25 Padew Narodowa Dębica i Ważnego punktu, którym jest Mielec. Modernizacja poprzez nadanie zupełnie nowego kształtu sprawi, że warunki korzystania dla podróżnych z kolei będą zupełnie, zupełnie inne w tej części województwa. Województwa, w którym część północna województwa jest przede wszystkim nastawiona na funkcjonowanie przemysłu, a więc bardzo ważne jest to, aby mieszkańcy tej części województwa mogli sprawnie się przemieszczać do pracy i z pracy.
Spółka Polskie Linie Kolejowe realizuje największy program inwestycyjny w historii i w ramach tego programu przeszło 3 miliardy złotych to są inwestycje na terenie województwa podkarpackiego, z których 2 miliardy 200 to są inwestycje już zrealizowane. Wśród nich jest też odcinek Mielec-Dębica za przeszło 250 milionów złotych, po którym już od 1 września ubiegłego roku pasażerowie podróżują. W chwili obecnej patrzymy na rozpoczynające się prace na kolejnym etapie realizacji inwestycji związanej z pracami na linii kolejowej numer 25 od Mielca do Padwi Narodowej.
Chcę bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy się do tej inwestycji przyczynili. Dotrzymujemy słowa, jak wiecie, widzicie to. Obiecaliśmy kilka lat temu wspólnie z marszałkiem Ortylem, że uratujemy mielecką kolej, że odbudujemy mielecką kolej, że zmodernizujemy mielecką kolej. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym etapie tej modernizacji. Modernizacji ważnej, istotnej, nie boję się tego powiedzieć, modernizacji strategicznej. Dlaczego to jest ta część w kierunku Padwi i dalej tak ważna z punktu widzenia całego projektu? Otóż między innymi dlatego, że drodzy Państwo, tutaj od Padwi Narodowej w kierunku Woli Baranowskiej będzie również budowany łącznik do terminalu przeładunkowego właśnie LHS-u, Szerokiego Toru w Woli Baranowskiej. To wszystko będzie ze sobą bardzo mądrze powiązane. Cała ta konstrukcja połączenia kolejowego Mielca z północną częścią naszego województwa, też w kierunku Dębicy, będzie miała swój i ma bardzo taki logiczny, rozsądny zamysł, aby stać się jedną z ważniejszych, kluczowych, strategicznych linii kolejowych, jakie są i będą funkcjonować w naszym kraju.